Katarzyna Mazurkiewicz, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Dziś głównie o łańcuckiej strefie ekonomicznej, a dokładniej trwających tam inwestycjach. A o czym jeszcze? Zabytkowe i wyjątkowo cenne pojazdy mogli podziwiać łańcucianie. Grupa Streets Owners, czyli kaskaderzy z Czech, dla których nie ma rzeczy niemożliwych. Powiemy też o zakończonym plenerze malarsko-rzeźbiarskim i podsumujemy półmetek wakacji w mieście. Strefa ekonomiczna w dzielnicy Podzwierzyniec rośnie w oczach. W przeciągu najbliższego roku zostaną tu uruchomione zakłady produkcyjne i biura, a zatrudnienie znajdzie ponad 200 osób. Przedsiębiorcy, którzy wydzierżawili od miasta tereny inwestycyjne, to 6 firm z powiatu łańcuckiego. Teren łańcuckiej podstrefy ekonomicznej w dzielnicy Podzwierzyniec to obecnie wielki plac budowy. Niedługo powstanie tu 6 zakładów. Od czerwca droga, przy której znajduje się strefa, ma też swoją nazwę – ulica Przemysłowa. W 2013 roku tereny te weszły w skład specjalnej podstrefy ekonomicznej Europark Mielec. Miasto uzbroiło blisko 9 hektarów gruntów, a w ubiegłym roku oddało w wieczyste użytkowanie pod działalność gospodarczą 6 inwestorom z powiatu łańcuckiego. Ci zainwestują tu łącznie prawie 25 milionów złotych, a poszerzając swoją dotychczasową działalność do końca 2020 roku dadzą pracę ponad 200 osobom.
W tej chwili trzy firmy praktycznie rozpoczęły budowę. Największe postępy ma firma Bispol w tej chwili i firma Bispol chce do końca roku zakończyć budowę.
W strefie będzie prowadzona zróżnicowana działalność. Znajdzie się tu na przykład fabryka konstrukcji stalowych firmy Excel. Właściciel, podobnie jak pozostali inwestorzy, już teraz nastawia się na zatrudnienie większej liczby pracowników niż deklarowana na początku.
Będę zatrudniał około 60 osób. Przede wszystkim będę z rynku lokalnego chciał tutaj ściągnąć pracowników. W tej chwili mamy z roboty żelbetowe wszystkie wykonane praktycznie w 100%. Roboty jakby kanalizacyjne wszystkie i czekamy na konstrukcję i roboty murowe.
A planowe otwarcie?
No, styczeń, luty.
W podstrefie swoje miejsce znalazły też mniejsze firmy, jak Kawikom, świadczące usługi informatyczne.
Będziemy otwierać w naszej firmie dział call center, który będzie nadzorował pracę prawie 70 osób zlokalizowanych na terenie naszego kraju. Poszukujemy właśnie w tej dziedzinie handlowców, inżynierów informatyki. Dodam, że jest niesamowity problem, żeby dobrego człowieka po prostu przyjąć do pracy, spełniał wszystkie wymagania.
Co przyciągnęło inwestorów w to miejsce?
Dogodne warunki spłaty przede wszystkim całej nieruchomości. Miejsce w specjalnej strefie ekonomicznej, wszystkie uwarunkowania, które otrzymaliśmy tu, spełniają po prostu dogodne warunki, aby prowadzić naszą działalność gospodarczą.
Dogodne warunki, czyli choćby ulgi podatkowe przez pierwsze lata działalności. Przyciąga też bliskość węzła autostrady czy linii kolejowej.
Przez strefę było to takim bodźcem jak gdyby do rozbudowy.
Władze miasta już myślą o poszerzeniu strefy. Mają do niej prowadzić także nowe drogi dojazdowe, co z pewnością jest dobrą informacją dla kierowców poruszających się ulicą Podzwierzyniec. Władze zapytane o kwestię problemów komunikacyjnych w tej dzielnicy przyznają, że zmiany są konieczne.
Tutaj rozmawiamy z marszałkiem województwa, żeby budować dodatkowy łącznik poza miastem. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wszyscy mają odrębne zdanie, że jeżeli będzie autostrada, to ruch się tutaj zmniejszy. Moje zdanie jest troszeczkę inne, no ale jak to się mówi, czas pokaże.
16. edycja Podkarpackiego Rajdu Pojazdów Zabytkowych, która odbyła się 25 lipca w malowniczej scenerii łańcuckiej wozowni, ściągnęła do naszego miasta ponad 40 samochodów i ich właścicieli. Wśród pojazdów można było doszukać się prawdziwych perełek, nawet z początku ubiegłego wieku. Całość wystawy zakończyła się efektownym pokazem elegancji.
Tłumy obserwatorów, piękna pogoda i malownicza sceneria. Wszyscy miłośnicy klasycznej motoryzacji, którzy przyszli 25 lipca przed łańcucką powozownię, nie mogli czuć się zawiedzeni. Ponad 40 pięknych samochodów zabytkowych produkowanych w latach 1919 do 1980 zagościło na 16. edycji Podkarpackiego Rajdu Pojazdów Zabytkowych. Na jakie perełki mieliśmy szansę wtedy natrafić?
Jest wiele perełek. Tych samochodów przyjechało do nas 40. Mamy najstarszy samochód z roku 1919, więc jest to już naprawdę perełka. Nazywa się McLaughlin, czyli jest to marka już nieistniejąca, produkcji kanadyjskiej. Mamy polskie samochody, polski Fiat 508 na przykład, przedwojenny, więc jest tych samochodów cała gama i wszelkie możliwe roczniki, typy i silniki dwusuwowe, czterosuwowe. Naprawdę jest co oglądać.
Rajd jest naprawdę wspaniały, jesteśmy bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że to będzie nasz pierwszy, ale nie ostatni rajd, także mamy zamiar co roku brać udział.
Pasjonaci, bo tak tylko można nazwać właścicieli tych pojazdów, wzięli udział w dwudniowej imprezie podzielonej na zabytkowy rajd rzeszowski oraz łańcucki pokaz elegancji. Nie odbyło się więc bez pięknych strojów, adekwatnych do epoki, z której dany samochód pochodził, a dzięki temu nie zabrakło również wiele uśmiechu i dystansu do siebie. Nasuwa się więc pytanie, skąd takie zamiłowanie do motoryzacji? Jak i kiedy zaczyna się pasja do zbierania i remontowania zabytkowych samochodów? O to zapytaliśmy samych uczestników i organizatorów.
Przygoda zaczęła się już dawno. W sumie jak tylko zrobiłem prawo jazdy, moim pierwszym pojazdem był GMC Manta z 76 roku, to amerykańska wersja Opla Manty.
Później już wkręciłem się w amerykańską motoryzację.
Jestem jednym z organizatorów spotkań pod tytułem Jarosławskie Klasyki Nocą. Są to nieoficjalne spotkania, aczkolwiek spotykamy się w każdy czwartek na jarosławskim rynku, godzina 20. Zaczęło się to jakieś 6 lat temu. Był to pierwszy samochód, to był Volkswagen Transporter T2, tak zwany ogórek. No, trwało to praktycznie 5 lat, jego odbudowa.
Przygoda z samochodami zaczęła się 8 lat temu, jak zaczęliśmy sprowadzać samochody z zagranicy i zaczęliśmy je, że tak powiem, eksponować, sprzedawać i proponować naszym klientom, prawda? Na dzień dzisiejszy żeśmy przyjechali pierwszy raz na pokaz samochodów zabytkowych. Jesteśmy pierwszy raz, samochód przejechał w naszym kraju dopiero 30 km.
Artyści czasem mówią o sobie, że są jak instrumenty, potrzebują czasu, by odpowiednio nastroić się do pracy. Dokładnie 2 tygodnie mieli na takie nastrojenie uczestnicy pleneru malarsko-rzeźbiarskiego Łańcut 2015. Kiedy patrzyliśmy na efekty, wiedzieliśmy, że tego czasu nie zmarnowali. Plener skupiający największe talenty Polski, a często i zagranicy, odbył się już po raz 17.
Bardzo, bardzo wielu lat uczestniczę w różnych plenerach ceramicznych. Natomiast tutaj w Łańcucie to, że jest to plener taki interdyscyplinarny, gdzie to jest dla mnie okazja do wymiany doświadczeń, do takiego dla mnie intelektualnego rozwoju.
Bardzo lubię abstrakcyjne obrazki. Ja myślę, że będę jedyna, która tu jakieś abstrakcyjne obrazki namalowała. No, ale oprócz tego chciałam coś z Łańcutu.
Przyjechałam z Poznania i nie jest to pierwszy plener, jestem już tu po raz trzeci. To grupa zawodowa, więc zawsze jakoś się dogadujemy. Raczej tu miło spędzamy czas, oczywiście pracując również.
Są to znakomite plenery. Trzeba przyznać, że komisarz bardzo o nas dba, zaprowadza nas zawsze na wspaniały koncert. To jest duża wartość i no, atmosfera jest przede wszystkim sprzyjająca pracy twórczej.
Jest takie mnóstwo rzeczy do malowania, do inspiracji. A jeszcze w tym roku dodatkowo są te warsztaty muzyczne. I skrzypkowie chodzą po parku, po naszym tu placu, grają na tych skrzypeczkach te dzieci.
Łańcut ciągle nas zaskakuje, dlatego że ciągle dotykamy jakby innych, nowych rzeczy. Jak się szuka czasami inspiracji, to one jakby same przychodzą.
Po plenerze jest szereg wystaw. Artysty, mało który plener ma tyle wystaw jak ten właśnie łańcucki, gdzie jest 5, 6, może nawet 7 wystaw w całej Polsce. Artystów na plenerze było w sumie w granicach 20, 21. Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy już znają ten plener i bardzo chętnie wspomagają.
Wakacyjny półmetek już za nami. Było upalnie. Dla niektórych leniwie, dla większości z pewnością przyjemnie. Nie każdy pozwolił sobie na wakacyjny wyjazd. To jednak nie oznacza, że musiał ten czas spędzić w czterech ścianach. Jak przeżyć lato w mieście i się nie zanudzić? Mamy kilka przykładów. Wakacyjne zajęcia w miejskich instytucjach skierowane są głównie do dzieci i młodzieży. W końcu to ta grupa przez 2 miesiące może cieszyć się przerwą od obowiązków. Na przykład nową ofertą Miejskiego Domu Kultury były warsztaty pod hasłem ABC Młodego Fotografa. Zajęcia prowadzone w pierwszej połowie lipca przez Edwarda Sońskiego, Karolinę Niemczak i Joannę Jęczalik spotkały się z bardzo dobrym przyjęciem. W końcu wiedza choćby na temat tego, jak w cudzysłowie malować światłem, i dla dorosłego byłaby inspirująca. Początkiem sierpnia w MDK rozpoczęły się warsztaty o innej tematyce, plastycznej, czyli Akademia Wyobraźni, przygotowywana co roku przez Aurelię Piekło. W tym roku zajęcia prowadził Marcin Jachym z Wydziału Sztuki Uniwersytetu Rzeszowskiego. Prace wykonane techniką suchej igły czy monotypii, także z wykorzystaniem prawdziwej prasy graficznej. Takie formy nieczęsto pojawiają się w szkole.
Mnie zainteresowało bardzo wczoraj rysowanie tuszem i później wydrapywanie to wykałaczką.
Coś może na kartce stworzyłeś ciekawego?
Tak, plakat.
Plakat. Jaki plakat?
Ale kurczę, nie chciało się zdrapać.
Malowałyśmy na folii, później odbijaliśmy na kartce.
Bardzo fajnie jest tak chodzić tutaj, no, spotykać się z różnymi ludźmi. Lepiej tak niż siedzieć w domu i się nudzić.
To jest na pewno coś innego niż takie malowanie farbami w szkole, bo jest bardziej ciekawsze, pan więcej tłumaczy nam.
W największej dzielnicy miasta na Podzwierzyńcu wolny czas zorganizowała filia MDK-u, prowadząc dni tematyczne. Swoje zajęcia odbywali tutaj także uczestnicy półkolonii szkoły językowej Promar. Wakacje byłyby niczym bez wypoczynku na sportowo. Jak co roku MOSiR we współpracy z MDK-iem najpierw zaprosił mieszkańców na piknik rodzinny w ogródku przy ulicy Bohaterów Westerplatte. Zawody sportowe, zabawy dla najmłodszych, upominki przekazane przez sponsorów, pokazy wojskowe grupy Desant ASC Team. Wszystko miało gwarantować dobrze spędzony czas. Impreza 12 lipca stała się też okazją, by uroczyście otworzyć w ogródku nowy budynek świetlicy. I w końcu, tradycyjnie na półmetku wakacji, mieszkańcy mogli szukać ochłody na otwartych basenach, a przy okazji bawić się na pikniku rekreacyjno-sportowym przygotowanym przez MOSiR i MDK. Już po raz 16 można było zawalczyć o tytuł najsympatyczniejszej dziewczyny lata czy małej miss, stanąć do zawodów sportowych albo obejrzeć pokazy sprawnościowe. Wymieniliśmy tylko niewielką część sposobów na to, by przeżyć wakacje w mieście i się nie zanudzić. A jakie inne metody mają mieszkańcy regionu?
Wychodzić z domu. To było pierwsze.
Wybieram się do rodzinki, ewentualnie po znajomych.
Coś tego typu.
Robimy sobie spotkania rodzinne, gramy w siatkę, basen też mamy koło domu.
Jeżdżę na rowerze razem z mężem wieczorami, a dzień spędzam w domu.
A w domu jak się siedzi, to wiadomo, zawsze się coś robi, a jak nie, to słucha się głośnej muzyki. I się przy tym też wypoczywa.
Upały to raczej w domu. Raczej trzeba się chować do cienia.
Pograć w siatkę, basen zamknięty, popływać.
Rozpędzane motocykle, zdemolowane samochody, ekstremalna zabawa ogniem i kaskaderskie wyczyny. Wszystko, co kłóci się ze zdrowym rozsądkiem. 28 lipca czeska grupa Streets Owners znów zawitała do naszego miasta. 90-minutowe show w pigułce przygotował dla Państwa nasz operator Mirosław Mazurkiewicz. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.